Hej, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem KiKsPro jedenaście, a to jest już siódmy odcinek z gry Far Cry. No i dziś sobie zrobimy, kochani, misję, jak mówiłem w poprzednim odcinku, misja do, domek na drzewie, w którym to będziemy popierdalać po drzewach, jak i nie inaczej, kurwa, ora-, orangutany. Tak właśnie. No i kurwa, gdzie tu teraz mamy iść? To jest właśnie pytanie. Dobra, to sobie biorę moje M cztery. No, no, o kur... ja pierdolę. Co to było tutaj? O jeb. Jeszcze buty może, nie? E, o! Jop! Ja, ja tak myślałem, tak myślałem, że jebnie zaraz but mi na łeb, kurwa. Ale co go kurwa tam wciągnęło? Ja tam rzucę granata może. O kurwa. Jestem kurwa głupim idiotą. Yy, po, nie, tylko nie piszcie tak w komentarzach, że jestem kurwa idiotą, że rzuciłem tam kurwa granata. Bo chciałem sprawdzić, co tam jest, tylko okej. Dobra, teraz może sprawdźmy sobie to pomieszczenie. Co się znajduje? Ja pierdolę! Kurwa, tam był tam jakiś typek. Zabili go. To ma kurwa pies.
What the hell is that thing?
What the hell?
It must be a Trigen.
Co to kurwa jest?
Trigens are what Doctor Krieger researches. They're biogenetically engineered primates.
Zobaczcie, jakie to ma paluchy. Kurwa, przez mikroskop to by nie wypatrzyło. To, to jest kurwa naprawdę jakaś... To jest zmuto, zmutowana małpa. Zmutowana. Patrzcie, jakie to ma kurwa zęby. Kurwa, to bierze na... Na chapa ma kurwa człowieka. Kolejne buty. O, jest kamizelka. Dobra, zły robotnik sobie leży. Kolejny. Ten to kurwa poharatany. O, to jeszcze świeża krew, kurwa. Nie ma kurwa komputerów. Nie ma kurwa oświetleń. O, jest aptekunia, jest apteczka, dobra. O, mamy sylika w ręku. O.
The scientists in the main supervision area of the Treetop Research Facility should know where Val is.
Jak widzicie, jestem kurwa na dworzu. O, kurwa, to ten.
You're going to need to get that information from them.
Nie, ich kurwa, one pewnie się tutaj się gdzieś pojadą, albo się zatrzymają się, kurwa, nie, ja sobie idę po prostu do celu, bo ja tutaj, nie, ja tutaj nie mam po prostu, ja tu nie mam po prostu, kurwa, zamiaru w ogóle stawać gdzie.
Alpha team, check out the control center. Beta team, secure the first eyes and ears.
Jak zobaczyłem, kurwa, te, te zwierzęta tutaj, co tu, kurwa, się dzieje, to już nie ma w ogóle, kurwa, chęci tutaj nigdzie stać.
Doyle, what the hell are they doing here?
Tu się chyba coś ruszało.
It's all part of Krieger's project.
O!
He's cooked up a serum which enhances every organ and muscle in the recipient's body.
Proszę. Walą w kogoś.
So far, he's just been using it on primates.
Zobaczcie, kurwa. Się wyłania, kurwa, z tej mgły.
At least as far as I know. The only drawback to the serum is that it decreases the Recipient's mental facilities and makes them ultra-violent. Krieger controls them using conditioning implants.
Zdych. Jak latał! Ja pierdolę, ty. Koleś. Tu są kolesie, się walą chyba z nimi. Coś mnie namierzył. Coś tu jest. O, proszę, też dwóch kolesi. Trigeniki. To są trigeny, kurwa, tak podobno słyszałem. Jakieś tri trigeny. Kurwa, ale chuje, to są kurwa jakieś dwa rodzaje. To są mniejsze i kurwa te większe. Patrz tam. O, ty, ty kurwa większy lata. Kurwa, który... Kurwa, wygląda, jakby miał dwie głowy na, na, na ten, na górze. I kurwa nogi to ma jak... Jak ten koleś to we mnie kurwa wali. Sorry, że tak napierdalam tą dużą, ale... Nie jestem kurwa... Jestem kurwa w wielkim szoku, naprawdę, co się kurwa dzieje. Z tymi gość... kurwa gościami, ty. Ja pierdolę. Oni tak się walą z nimi. Dobra. Kurwa, nie musicie zabić jednego kurwa trigena. Trigena. Trzeba go zabić. A ciebie tam zostawię, się ojebią. W kawałkach, kurwa. Zaraz mu łeb rozjebię. Tam jest jeszcze jeden.
All right, men. Give me a full sweep and destroy.
Idź kurwa, powodzenia ci tam życzę.
All Trigens are now priority targets.
Oj, leci, leci jeden.
Fire at will.
Kurwa, jak on biega. Jakaś kurwa żaba. To chyba kurwa zły wybór. Na twoim miejscu. Żeś kurwa tutaj przyszedł w ogóle. Lec suko w dół. Leciał. Jeszcze jeden lata. O kurwa! Ło! Co to jest? Jak to skacze kurwa? Co to się kurwa dzieje w ogóle? Ile ich tu jest? Zobaczcie, kurwa, to mniejszy, zobaczcie jakie tu ma kurwa głupi pisk. Jeszcze dwa lecą, o nie. Granat. Pięknie. Granat.
Granat. Wybuchnij. Pięknie. Shito. Mendo. O, a te, te, ten, to, ten, ten to się tu pięknie nadział, kurwa. Tego granata. Zarąbiście. Bang. Suki. Dobra, jeszcze raz. O proszę, kurwa, bardzo. Ja to mam po prostu, kurwa, farta. Chodź tu, idioto głupi. Dobra, idzie chyba, idzie. Dead no. Żeby ktoś tam jeszcze. A tam jest ten koleś, kurwa, oznaczony. Dobra. Dobra, biorę granaty i lecimy tam. Dlatego, kurwa, teraz... Oto jak wam mówiłem, że będziemy zapierdalać po drzewach, kurwa. Jak jakieś kanibale, kurwa. Może z The Forest, chuj wie. O właśnie, o, będzie też duż, dużo łapek w górę. Może nagram Foresta. The Forest. Tylko że musi być dużo like. Łapek w górę inaczej. Tak to może się pojawił u mnie na kanale. A i to, a i to są armą. Tak jak mówiłem wczoraj. Armę mam już na kompie. Tylko teraz musi być... Przy, przynajmniej teraz jak dostaję łapki w górę, to przynajmniej pięćdziesiąt łapek w górę i macie serię z Army dwa. Albo nawet z The Forest. Tylko musi być pięćdziesiąt łapek w górę. I macie kurwa Foresta u mnie na kanale, albo Armę dwa. A, albo nawet y, zrobię serię. Mam gierkę. Y, Call of, Call of Juarez, Gunz, Gunzeiker? Nie, coś takiego. Gunzeiker, nie wiem jak to się nazywa. Coś takiego. Tu się walą gdzieś. Gdzieś tu kurwa jest podziurawiona siata. Tu się kurwa walą gdzieś. A, a, a. Może to jest przy... Kurwa dziura w siatce, ale chyba.
Postrzyjcie sobie, kurwa, to. Chuj im dupę. Dobra, ja to stąd idę, nie ma co kurwa dupy zawracać tutaj. Kurwa namierzył. Ja szybko na górę.
Here's a newsflash. I just picked up a mayday from Jerry Spatzig, the lead scientist there.
O, mamy save'a.
He's trapped in a room surrounded by a whole mess of transients.
Ej, idzie tutaj.
He should have a card that will allow you to access all secured areas. You will need that to save Val.
Myślę, że idzie, kurwa. Kurwa, dobra, to mamy jakieś drzwi. Mamy kamizelkę i flesza. <clears throat> Nie wiem, to jest dymny albo flash. Mamy, mamy chyba dwa flesze. Nie, dwa T, a cztery mamy flesze, dobra. Dobra, te. To wbijamy. Kurwa. Ja pierdolę. Nie, open the door. Majcie. Majcie tam, kurwa. Jeszcze jeden chyba. Jeszcze jeden. Tak, on stoi w miejscu. Dobra, jak sobie tak stoi, ale kurwa, tu jest jeszcze jeden.
Professor Spatzig, your message has been received.
Kurwa!
We've got reinforcements heading your way.
To ten chyba doktorek, którego Doyle szukał.
The good news is that I found your scientist, and he had a key card on him.
Help is coming. The spies have moved to the bunker for security.
Unfortunately, he's not feeling too talkative right now. I overheard something about a bunker, though.
Kurwa, otwieram byle co. Ej, kurwa, ktoś tu warczy. Ktoś, ktoś tu idzie. Ktoś tu kurwa idzie na mnie. Ej, idzie tu jakiś. Idzie ktoś tutaj, bo słyszę. Stamtąd chyba szedł. Jakiś idzie do mnie, kurwa, bydlak. Ło! Wal się na ryj, to ten duży. Skąd on? Ej, to chyba ten, co za mną tam szedł. Co wtedy tak go widziałem, ale on tak szybko by kurwa przybiegł. I tam jest kurwa. Nie, ja tam nie idę, walę to. Ja to idę prosto do celu, ja tam nie idę.
O, nie, i kurwa nie piszcie mi kurwa w komentarzach, że ja tam nie pójdę i w ogóle...
Jack, they just sent some reinforcements to your location.
O, ja, bo ja się, no serio, nie, ja się teraz cykam kurwa w to grać.
It looks like you're about to be in a world of hurt. You need to get your ass in gear.
Jak ja to widzę. Niech mi kurwa na ryj jakiś wyskoczy, chuj, kurwa, nie, przez was kurwa zawału dostanę. I nie będzie filmików, taki będzie finał, kurwa. O, no i chuj, zajebiście mamy. No i mamy helikopter. Widzicie, patrzcie, jak wezmę w bok, to tam jest, o, o, o. Tutaj granata. Bo jak tutaj przyjdą, kurwa, i... Kurwa, ukryj się, idioto. Ja na nich czekam, kurwa, z niecierpliwością. Ja na nich, kurwa, czekam. O chuj, coś będę jebał z nimi. No kurde, no, no serio, wkurza mnie, kurwa, że tego spolszczenia tutaj nie ma. Tak, tak mnie to wkurwiło właśnie, kurwa, no. Nie, włączam, kurwa, grę norm normalnie po spolszczeniu. No, gra pięknie już dziesięć sekund. Na przykład chcę wziąć grę nowa, nową grę. Patrzę. Nowa gra, kurwa. Chwilę, kurwa, dziesięć sekund włączę i mi, kurwa, nagle gaśnie i error, error, wyskakuje coś tam po... Pisze, że spolszczenie, coś tam prze, przestało działać i w ogóle. Się, kurwa, trochę wkurwiłem, że tą angielską... O, dymniaki mamy. Mamy dymniaki, jak dobrze. Okej. Kurwa, to ja, ja to chcę flesze na razie, a nie dymne, kurwa. Dobra. I tam jeszcze ten koleś jest. Nie usłyszy mnie. Wsiądź, kurwa. A i patrzcie, na przykład jak weźmiemy F jeden, a widzimy swoją postać w grze. Mm. Mm. Dobra. Do, dosyć pierdolenia, jedziemy. Tak. Tym jeepkiem jeszcze nie jeździłem.
So I have to ask, has Krieger tried the serum on humans?
Chyba pierwszy raz dopiero nim raczej jadę. O, mamy save'a.
Not that I know of, but there are plenty of projects happening here that I know squat about.
I tak wolę tamte jeepy, tamte są według mnie
All the more reason to bail
Okay, you have the access card
kurwa o wiele lepsze.
and get the hell out of this place.
that gets you into the research area in the canyon.
Mamy w chuj dużo ammo.
The gates to the compound appear to be closed.
Od A W P, od A W P oczywiście.
You'll have to figure out something for that yourself.
Kładź się, idioto głupi.
Like what?
You seem to have a knack for blowing things up. Maybe you should try that.
Yeah, I could use some more attention to myself.
O, snajper. Walimy to kurwa tory. Uwielbiam kurwa robić w tej grze bójdę. Gdzie jest suko? Łysy kurwa. Kurwa z Brazzersem. Ja pierdolę, celnij w niego przynajmniej. Z minigana ktoś da kurwa do mnie.
Kurwa, panie, to nie jest dziki zachód. Kurwa, to nie jest dziki zachód. Zabij tego murzyna. That you maybe. O, tu ich trochę najebało. O, pięknie padli. Już tu. Jeszcze jest kurwa murzyn. To twarde są, ty. Są twardsze niż kurwa wcześniej. Kurwa mądrzejsze. Zobacz. Kurwo głupia, ja ci nie dam. O, ja pierdolę, to, ten jeszcze będzie gorszy, coś czuję. E. Snajper. Ten kurwa. Po snajperze. Ale most fajny. O! O, szybko, szybko dawaj mi moją snajperkę, kurwa. Dawaj, kurwa, snajper. Ale i zdejmę, kurwy. Chyba może najpierw od tego zaczniemy. Ale jebnie. Bęk, kurwa. Bęk. Co ja kurwa robię? Chcę go zrzucić, mogę? Lubię kurwa tu w tej grze zrzucać ludzi. Patrz, leci, leci. I poleciał. O, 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 o. Sasza cię zajebie. Masz rację, spierdalaj przede mną. To... Nie, kochani. Bardzo dobrze postąpił, że uciekł kurwa przede mną, bo inaczej by taki wpierdol dostał, że matka by go nie poznała. Ewy. Co ja pierdolę w ogóle w tej grze, to jest po prostu masakra. O. O. A wy, wy tam kurwa pewnie będziecie mieli kurwa ze mnie bekę, co ja pierdolę, nie? Ale kurwa naprawdę jest o czym mówić, kurwa, gdy zagracie w to. A tak to kurwa ciś, będzie, ciśniecie pewnie na filmikach kurwa ze mnie bekę, co ja, co ten kurwa KiksPro jedenaście pierdoli, co? Aj, jest o czym pierdolić. Znowu kolejny beret, kurwa. Kurwa, nie strzelaj mi samemu. Gościu. Zdejmij to kurwa zuba Rosjaninie pierdolony. O, mamy jakieś wybuchy.
Beautiful. That should do nicely.
Beautiful. Też tak sądzę. Jack. Life good. Nie tam kurwa na awanturę granata.
E, jeszcze żyje, bo ja wiem o tym. A, już nie. Nie, czyli kurwa ktoś tutaj był. Ale kto to taki? Ho! Bazuka, kurwa, kwart. Już możesz stąd lecieć, wiesz o tym. Poleciał? Poszedł. Piździec, kurwa. Chuj ma w dupę, szmacie jebanej. Pizdeczce. Leć. Przesadziłem. Teraz też przesadziłem. Poszedł. Chujom. Dobra, kurwa, później sobie rozwalę. Ale kurwa, weź mi to wyjeb. Bo ja kurwa z bazuką przecież kurwa chodzić się będę. Jak chce się. Jep. Jep. Kurwa, coś mi się kurwa zbugowało chyba. A jak? Coś mi się kurwa zbugowało. Kurwa, aha, cały, co kurwa komputer cały czas kurwa ta gra myśli, że jestem przy jakiejś kurwa broni, że, że kurwa zmienić. Drop. O i mamy ammo do, do snajpy. Awki. Przeładujmy. Dobra. Pociśnijmy trochę z S M G, kurwa, w ogóle praktycznie tego nie używam, a nie wiem czemu. Mamy save'a. Mamy save'a. Kurwa, ale to miota tym. Kurwa bronią.
You hear something? It's him!
I stary. Jest kurwa suką podłą.
Don't move!
Headshot. Nie ruszaj się. Do zdjęcia. Pięknie. Dobra. Karta. Czemu? To ładunek. A jak? Lec spierdalać, jak gdzie popadnie. Poza to drzewo najlepiej, albo nie. Szybko. Chuj z tym.
Wyjebało.
What did you do?
I could tell you, but it's more fun to make you wonder.
Pięknie. Helikopter, kurwa, słyszę. Leci, kur... Szybko, szybko. Kurwa. Prawie go rozjebałem, a już się tak z nim kopciło, fuck. Prawie było, prawie było, prawie było. Teraz go kurwy, oby go tam nie złożyły. O, te, tu jest kamizelka. Szybko. Skaczmy. Dobrze, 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 dobrze. Dobra. Mamy kartę. Wbijamy. Nie ma muzyka, okej. No i, no i kochani, to by było dzisiaj na tyle i kolejna misja to będzie bunkier. Bunkier taki, tam już prawdopodobnie znajdziemy yy, Valerii, tą dziewczynkę, tak? Tą małą masuczkę. No i to by było na tyle. Już jutro kolejny odcinek na moim kanale. Ja się tutaj już z wami żegnam. Cześć. A i pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. Na razie.